Kolejna nowość produkcji Watermana. Tym razem jest to Perspective, model, który już od dłuższego czasu na rynku funkcjonuje i zdobył dużo wielbicieli, więc myślę, że jego kolejna nowa odsłona będzie równie mile powitana. Z piórem dostajemy nabój startowy i instrukcję obsługi, będącą równocześnie kartą gwarancyjną, i oto mamy model Perspective. Model ten produkowany jest w dwóch wersjach, jakby gładka, czyli korpus niezdobiony oraz zdobiony takimi samymi kreskami, prostokątami, trójkątami, przecinającymi się liniami, jak tutaj na tym szerokim pierścieniu. Także i modele te mają wzór na korpusie, jednak ten jest klasycznym nawiązaniem do starych watermanowskich produkcji, bez wzorów. Z góry mamy logo, a z dołu zaślepkę w takim samym czarnym kolorze jak na górze. Taki podział na trzy paski tworzy ciekawą wzrokowo kompozycję. Metalowe wykończenia otaczające skuwkę i korpus w kolorze ciemnego granatu, takiego niebieskiego, głębokiego niebieskiego koloru. Skuwka watermanowska oczywiście tutaj taka bardziej nowoczesna. Samo pióro w ręce wydaje się, że swoje waży, ale tak naprawdę po jakimś czasie ręka się przyzwyczaja. Na pasku nazwa firmy, z tyłu France. Logo jeszcze mamy watermanowskie na klipsie. No i tradycyjny otwór w środku każdego z klipsów watermanowskich to taki znak charakterystyczny. Tyle myślę z jakby wstępnego rzutu oka na pióro. Teraz przyjrzyjmy się stalówce. Stalówka stalowa, osadzona w sekcji metalowej i ozdobiona właśnie takimi kreskami jak liniami, właściwie jak na pierścieniu, nawiązującymi do tradycyjnego zdobnictwa właśnie piór serii Perspective. Wykończenie chromowe, całość jest właściwie taka, wszystkie pierścienie i stalówka w jednolitym kolorze. Pióro oczywiście zasilane może być nabojami i konwerterami watermanowskimi. Nie ma problemu na rynku, więc można sobie nabyć w każdej chwili.
Z bliska jeszcze przyjrzyjmy się jakości wykonania skówki. Widać, że to wszystko jest ładnie dopracowane. Kompozycyjnie stanowi ciekawe nawiązanie właśnie do takich starych wzorów Art Deco, ale jednocześnie jest tutaj taki powiew nowoczesności. Pióro to nie wygląda nic staro, wydaje się być e, współcześnie e, zakorzenionym w, we wzornictwie. Jeszcze z bliska stalówka, teraz linię widzimy, oznaczenie grubości stalówki całkiem tam przy dole, przy dole, no i logo firmy. Spływak właściwie niczym się nie wyróżniający, ale na pewno spełniający doskonale swoją rolę. Teraz zobaczmy jeszcze, ile to pióro mierzy. Zamknięte czternaście centymetrów to dość dużo jak na pióro. dwanaście i pół sama część, którą trzymamy przy pisaniu. I jak tu widać, to jest przynajmniej dla mojej dłoni wystarczająca długość. Nawet jeśli trzymam dość wysoko, to nie ma problemu z oparciem pióra. Można oczywiście na upartego założyć skówkę z tyłu. Wtedy pióro staje się strasznie długie. Trochę skówka przeciąga ciężar do tyłu i myślę, że nie jest to zbyt komfortowe rozwiązanie, aby pisać skówką w takiej pozycji założonej z tyłu, ale co kto woli, może niektórym to nie przeszkadzać. Dla mnie takie rozwiązanie jest optymalnym, nawet jeśli, jak mówię, trzymam bardzo wysoko, jest jeszcze cały kawałek pióra, które opiera się z tyłu na dłoni i na pewno nie będzie to utrudniało pracy ani się zsuwało. Także długość dla mnie i myślę dla większości osób piszących jest to optymalna i nie powinno stanowić problemu nawet dla kogoś z dużymi dłońmi, aby spokojnie i bez denerwowania się pisać tym piórem. Zatrzask skówki dość świetnie pracuje. Nie sądzę, żeby spadła. Widać, że tam jest taki, czuć taki lekki opór, a dopiero potem następuje zatrzask. Także pióro to na pewno skówki nigdy nie zgubi. Trochę się ona może pokręcić, ale zawsze zostanie na miejscu. Tak jak powiedziałem wcześniej, konwertery watermanowskie tylko do zasilania tych piór są zalecane. Tutaj już zabrałem atramentu i można przystąpić do testowania stalówki i jej możliwości pisarskich. Oczywiście Pióro tej klasy nie sprawia żadnych problemów. Gładko sunie po papierze, tutaj nic nie drapie, wszystko jest świetnie dopracowane i wyszlifowane. F K ze stajni Watermana to bardzo cienka F K i zupełnie mm, dobrze nadaje się nawet do codziennego, długiego pisania. Przy szybkim pisaniu także atrament przepływa bardzo dobrze i nie ma problemów. A co ciekawe, z odwróconą stalówką o sto osiemdziesiąt stopni pisze równie doskonale. A ten atrament przepływa świetnie, kreska jest bardzo cienka, niespecjalnie nawet drapie, także można śmiało i tak używać. Drobne wariacje linii można uzyskać,
A i bez nacisku pióro radzi sobie świetnie i kreski kreśli bardzo dobrze, także ta F K świetna. Tu porównajmy jeszcze z F-ką Carène. Widać, że właściwie takiej samej grubości. Na koniec poważymy to pióro. Carène dwadzieścia osiem gramów, Perspective trzydzieści dwa, więc cięższe. No i na koniec jeszcze Hemisphere, żeby pokazać, że to jednak różnica w wadze jest dwadzieścia gramów. Model Perspective moim zdaniem jest takim ciekawym i bardzo atrakcyjnym połączeniem klasyki piórowej oraz nowoczesności, a nowoczesna i nowa kolorystyka w tym modelu wydaje się dobrym posunięciem. Dziękuję za uwagę.